Każdego roku tysiące osób znika bez śladu, ale niektóre przypadki są bardzo ciekawe. Jednym z takich zaginięć, które do dziś nie dają spokoju śledczym i rodzinie, jest zaginięcie Brandona Swansona. Wydawało się, że to zwyczajna noc, zwykła podróż do domu, ale coś poszło nie tak. Coś poszło bardzo źle. Coś, co wydarzyło się w nocy 14 maja 2008 roku w stanie Minnesota. Dziś przyjrzymy się tej tajemniczej historii. Brad Swanson urodził się 30 stycznia 1989 roku w stanie Minnesota. Był młodym 19-letnim studentem, który właśnie ukończył pierwszy rok nauki na uczelni Minnesota West Community and Technical College, gdzie studiował odnawialne źródła energii. Brandon był inteligentnym, towarzyskim młodzieńcem, który miał przed sobą całe życie. Miał dobre relacje z rodziną, szczególnie ze swoimi rodzicami, Brianem i Auntie Swanson, którzy do dziś nie mogą się pogodzić z jego zaginięciem. Był to młody człowiek bez większych problemów w życiu, bez wrogów, bez kłopotów z prawem. Nic nie wskazywało na to, że jego życie nagle zostanie owiane taką tajemnicą. 13 maja 2008 roku Brad Swanson zakończył swój pierwszy rok na uczelni i postanowił uczcić to z przyjaciółmi. Spędził wieczór w mieście Canby, oddalonym około 30 mil od jego rodzinnego miasta Marshall. Po skończonej imprezie Brandon postanowił wrócić do domu. Około północy wyruszył swoim czarnym samochodem marki Chevy Lumina na powrotną trasę. Wydawało się, że to niezwykły krótki powrót do domu. Jednakże około godziny 2 w nocy Brandon miał wypadek. Samochód wpadł do rowu, ale Brandonowi nic się nie stało. Złapał za telefon i zadzwonił do swoich rodziców, aby poinformować ich o sytuacji. Twierdził, że nie wie dokładnie, gdzie jest, ale myślał, że znajduje się w pobliżu Lynd, małego miasteczka niedaleko Marshall. Rodzice natychmiast wsiedli do samochodu i wyruszyli na poszukiwania syna, pozostając z nim na linii telefonicznej. Brandon mówi, że widzi światła pobliskiego miasta i postanowił pieszo przejść w ich kierunku, aby ułatwić rodzicom odnalezienie go. Rodzice Brandona jechali w kierunku, który wskazywał im ich syn, ale mimo kilku prób nie mogli go odnaleźć. Brandon, który wciąż z nimi rozmawiał przez telefon, wydawał być się bardzo pewny swojego położenia. Rodzice przeszukiwali okoliczne drogi, a Brandon mówił, że będzie szedł w stronę pobliskiego miasteczka. Rozmowa trwała około 47 minut, jednak to, co wydarzyło się na jej końcu, do dziś budzi niepokój. Ostrzeżenia Brandon przerwał rozmowę. Ostatnie, co usłyszeli jego rodzice, to przerażające słowo "oh shit". Możemy to tłumaczyć jako o cholera, po czym łączenie się urwało. Rodzice Brandona natychmiast zaczęli próbować ponownie skontaktować się z synem, ale bezskutecznie. Brandon już nigdy więcej nie odpowiedział na żadne połączenie. Zaniepokojeni rodzice przeszukiwali okolice, ale nie mogli go znaleźć. O 6 rano zgłosili jego zaginięcie na policję.
Poszukiwania Brandona rozpoczęły się natychmiast. Policja przeszukała obszar, w którym Swanson twierdził, że się znajduje. Wkrótce odkryto jego samochód, ale znajdował się on w zupełnie innym miejscu niż Brandon myślał. W pobliżu miejscowości Taunton, oddalonej o 25 mil od Lynd, gdzie według niego miało dojść do wypadku. Że Brandon mógł być znacznie bardziej zagubiony niż sądził. Przez następne kilka dni setki ochotników, policjantów i psów tropiących przeszukiwało okolice, w której zaginął Brandon, ale żadnych śladów po Brandonie nie odnaleziono. Jedną rzeczą, jaką odkryto, były szczątki jego telefonu, które rozbiły się po upadku. Psy tropiące wskazywały na obecność Brandona w pobliżu rzeki Yellow Medicine, co sugerowało, że mógł wpaść do wody. Jednak mimo wielokrotnych przeszukiwań tej rzeki nie odnaleziono żadnych dowodów na to, że Brandon rzeczywiście utonął. Brak jakichkolwiek śladów Brandona Swansona prowadzi do licznych teorii, które starają się wyjaśnić, co mogło się wydarzyć tamtej nocy. Jedną z najbardziej prawdopodobnych hipotez mówi, że Brandon wpadł do rzeki i utonął. Jednak ciało nigdy nie zostało odnalezione, co podważa tę teorię. Inna teoria zakłada, że Brandon mógł paść ofiarą przestępstwa, czy ktoś natknął się na niego w nocy, gdy szedł wzdłuż drogi i zrobił mu krzywdę. Jednakże brak jakichkolwiek dowodów na taki scenariusz sprawia, że ta teoria również nie została potwierdzona. Niektórzy sugerują, że Brandon mógł doznać szoku lub strachu, co mogło wywołać jego ostatnie słowa w rozmowie z rodzicami. Ale co mogło go tak przerazić? Dzika zwierzyna? A może coś, czego nigdy się nie dowiemy? Pewnego dnia dowiedzą się, co stało się z ich synem. Do dziś nie ma żadnych nowych dowodów, które mogłyby pomóc w rozwiązaniu tej sprawy. Zaginięcie Branda Swansona pozostaje jedną z najbardziej tajemniczych spraw w historii stanu Minnesota. Co wydarzyło się tamtej nocy, czy kiedykolwiek poznamy odpowiedzi na te pytania, że ta zagadka na zawsze pozostanie. Nie. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli zainteresowała Cię ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw komentarz z Twoimi przemyśleniami na temat tej sprawy. I my widzimy się już w następnym odcinku.